Dzień dobyrek, dzień dobyrek. Dzisiaj, kochani, filmu nie będzie. Nie będzie też filmu przez kilka następnych dni. I yy, jestem w miejscu, w którym nagrywać nie mogę i nawet nie chcę. Więc yy, mam nadzieję, że mi wybaczycie yy, i że nie uciekniecie. A ja Wam obiecuję, że będę z Wami za kilka dni i będziemy znowu ćwiczyć, będziemy znowu robić ozdoby i będziemy razem pić kawusie. A tymczasem, no wybaczcie, ale muszę zrobić przerwę. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.